Dzień dobry.
Joanna Dunikowska-Paź, widziałaś, jak się cieszył wczoraj Piotr Żyła?
Widziałam, widziałam i chyba wszyscy się cieszyliśmy. Ja bardzo czekałam na komentarz Piotra Żyły i początkowo on po prostu zaniemówił z wrażenia, co też było wyjątkowe, ale doczekaliśmy się.
No, ale on taki jest. Ten jego śmiech, ta jego energia, to jest jego komentarz. On się nie mieści w sobie w takich momentach po prostu.
Jest rewelacyjny, absolutnie.
I o tym dziś i to będziemy pokazywać i o tym będziemy mówić, ale teraz wszystko co najważniejsze. 6:00 minęła, pierwszy serwis. Zaczynamy dzień.
Zapraszam. I na początek też te fantastyczne sportowe informacje. Z drugiej dziesiątki doskoczył do tytułu Mistrza Świata. To był rewelacyjny występ Piotra Żyły, który mimo że po pierwszej serii był 13., to wygrał, ustanawiając przy tym nowy rekord skoczni w Planicy. W drugiej serii skoczył aż 105 metrów i obronił mistrzowski tytuł. I to ostatnia informacja.
Dziękuję bardzo. To ostatnia informacja w pierwszym dziś serwisie.
Tak.
10 minut po godzinie 6. Joanna Dunikowska-Paź będzie Państwu przygotowywała dzisiaj wszystkie informacje o tym, co działo się i dzieje się w kraju i na świecie. Wczoraj cieszyliśmy się ze skoku i w takich warunkach rozmawialiśmy z nim po tym wielkim sukcesie. Dunikowska-Paź, przed nami serwis.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Joanna Dunikowska-Paź. 8 minut po godzinie 7. Już za chwilę rozmowa z Piotrem Żyłą. Wczoraj, zaraz po skoku, Kacper Merk rozmawiał z naszym mistrzem świata. Jedyna w swoim rodzaju rozmowa. Myślę, że do klasyki może przejść powiedzenie to, co powiedział wczoraj Piotr Żyła. Poszłem ogniem, no bo rzeczywiście ogień był. To za moment, a teraz
I full gas zresztą, jak mówi Piotr Żyła zawsze.
full gas?
Tak było, tak było wczoraj.
I to za chwilę, a teraz jeszcze o pogodzie. I tutaj zapisałem sobie cytat z ciebie, tak?
Nie włącz... Ojej, co
Ale to było bardzo ładne.
A tak?
Śnieżny, delikatny taniec.
A śnieżny, delikatny?
Tak?
No może to chyba dobrze.
To ładne, ładne, tak, to bardzo dobrze, ale próbuj. Na razie jesteś na drugim miejscu.
Okej, a kto wygrywa?
Na razie prowadzi Piotr Żyła.
A,
Poszłem
Chciałam powiedzieć, że nawet jak ktoś będzie na 13, to i tak szanse na zwycięstwo wciąż będą bardzo.
nawet z 13 możesz skoczyć.
dobrze, dobrze.
Na razie prowadzi Piotr Żyła, który powiedział, poszłem ogniem.
Poszłem, no zawsze, oczywiście.
Piękne, to myślę, że to będzie klasyka. Tak. 7:30 minęła, Joanna Dunikowska-Paź, serwis.
Zapraszam. Z drugiej dziesiątki doskoczył do tytułu Mistrza Świata. To był rewelacyjny występ Piotra Żyły, który mimo że po pierwszej serii był 13, to wygrał, ustanawiając przy tym nowy rekord skoczni w Planicy. W drugiej serii skoczył aż 105 metrów i obronił mistrzowski tytuł.
Dziękuję bardzo. 300 tysięcy miesięcznie za gaz.
Bardzo dziękuję.
No, tak energochłonne są baseny.
Tak, czyta się kilkukrotnie te rachunki, upewniając się, czy aby na pewno to są te liczby, ale tak jest.
Tak. No, to samo mówili włodarze Chojnic, kiedy magistrat dostał rachunek za gaz, to na początku mówili, że obracali ze wszystkich stron, nie wierzyli, że myśleli, że pomyłka.
Przecierali oczy ze zdumienia. Tak.
To jednak nie była pomyłka. Dziękuję pięknie. Za 24.
Bardzo dziękuję.
Ładny timing dzisiaj mamy. Trafiamy w pełne godziny.
Tak, trzeba to wykorzystać.
13 sekund po godzinie 8. Joanna Dunikowska-Paź, przed nami serwis.
Zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
4 minuty po godzinie 8. Już za chwilę raport smogowy, ale pobawmy się w obstawiania. My od Piotra Żyły.
Oj, tak, tak.
Przed nami serwis. Minęło 8:30.
Warto o tym kolejny raz powiedzieć. W drugiej serii awansował na pierwszą z 13. pozycji, obronił Mistrzostwo Świata i pobił rekord skoczni. Podczas Mistrzostw Świata w Planicy Piotr Żyła dokonał niemożliwego. Doskoczył do 105 metra i zdobył złoto, z którego cieszył się w swoim wyjątkowym stylu.
Nie wiosna, ale 3 tygodnie to dużo czasu. Co zima szykuje na do widzenia? O tym Dorota Gardias opowie zaraz po serwisie, a teraz 9:00 minęła. Joanna Dunikowska-Paź, serwis.
Zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia o
Dziękujemy.
A w międzyczasie pojawiła się Dorota Gardias, to znaczy, że przed nami prognoza pogody zimowo-wiosenna.
9:30.
Zimowo-wiosenna, tak jest.
Pierwsza sroka wiosny nie czyni, ale
Ale zawsze trochę bliżej.
do wiosny zostały 3 tygodnie. Tyle, że zima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Co szykuje na te ostatnie 3 tygodnie zima? O tym Dorota Gardias po serwisie Państwu opowie. A teraz już 9:30 Joanna Dunikowska-Paź i serwis.
Zapraszam, zaczynamy. Rekordowy skok.
Dziękuję bardzo. Już za chwilę wrócimy do skoków narciarskich. O tenisie także porozmawiamy, bo...
Taki mocno sportowy jest ten poranek.
Tak, no ale tak.
Tak nam się układa.
Ale takie mamy wydarzenia, tak? Piotr Żyła mistrzem świata. O tym za chwilę Sebastian Szczęsny więcej opowie. A potem Karol Stopa, komentator tenisowy, ekspert, znawca tenisa. Porozmawiamy o przegranej Igi Świątek w finale w Dubaju i o nadziejach na zwycięstwo Huberta Hurkacza, bo dziś Hubert Hurkacz gra w finale w Marsylii. To za moment. A teraz prognoza. 10:30 właśnie minęło. Joanna Dunikowska-Paź, serwis.
Zapraszam. Nie wszystkim chyba jednak było do śmiechu.
Dobre, dobre. Myślę, że radni i radne szczególnie były zaskoczone. No, najbardziej sam bohater, kiedy dowiedział, bo on nie wiedział, że bierze udział w obradach.
Tak myślę, że najbardziej, jak mówi, przypadkowo. <clears throat> Więc tak, myślę, że to on jednak był najbardziej zaskoczony.
Dziękuję bardzo. Joanna Dunikowska-Paź.
Dziękuję.
Za 25 minut godzina 11. Już za chwilę połączymy się z Mają Popielarską, która jest w Zieleńcu. W Zieleńcu sypnęło.